Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Miejska skrzynia elektryczna, koncepcyjny Ami One, to nie cała przyszłość mobilności w wizji Citroena. Na targach VivaTech w Paryżu 16 maja widzowie mogli poznać drugi rozdział tej futurystycznej sagi, czteromiejscowy samochód pokazowy Citroen 1919. Nazwa sugeruje rok założenia Citroena i wskazuje na zupełnie nowa stronę w jego historii. To komfortowy samochód elektryczny, który autorzy wyposażyli w napęd na wszystkie koła, po jednym silniku elektrycznym na os, o łącznej mocy 462 km i 800 Nm, a także akumulator o pojemności 100 kWh, co wystarcza na 800 km w nowym cyklu WLTP. Samochód posiada bezprzewodowy system ładowania akumulatora trakcyjnego, a jeśli zamiast tego użyjesz mocnej stacji ładowania DC, akumulator może zostać naładowany na 600 km w ciągu pierwszych 20 minut od podłaczenia. Samochód przyspiesza od 0 do setki w 5 sekund, a jego prędkość maksymalna wynosi 200 km na godzinę. Koncept 1919 unosi się nad torem dzięki zawieszeniu Progressive Hydraulic Cushions z hydraulicznymi buforami do bicia i odbicia, w połączeniu z inteligentnym systemem aktywnej kontroli zawieszenia. Koła samochodu elektrycznego SA dość nietypowe, stworzone we współpracy z Goodyear, który dostarczył niestandardowe opony. W tym przypadku szprychy i obrecze zdają się niezauważalnie przechodzić w same opony. W połączeniu ze skrzydłami zamocowanymi blisko koła, technika ta sprawia wrażenie oddzielnych sfer, na których spoczywa kapsuła pasażerska. Efekt ten jest dodatkowo wzmocniony przez nieruchoma piastę, która nie obraca się wraz z kołem. Same opony SA wypełnione czujnikami, które wykrywają warunki pogodowe i drogowe, co pomaga elektronice pokładowej lepiej kontrolować samochód. Opony mają również porowata warstwę wewnętrzna pochłaniająca hałas. Nie brakuje w nim modnych technologii autonomicznej jazdy i proaktywnego osobistego asystenta, a także sztucznej inteligencji i komfortowej atmosfery. Asystent w szczególności może zasugerować adresy najbliższych restauracji lub wyznaczyć trasę podróży w oparciu o lokalizację atrakcji. W tym lub innym regionie wskazówki nawigacyjne wyświetlane SA na przedniej szybie, na tle drogi, w postaci strzałek na asfalcie. Asystent, sterowany naturalna mowa, aktywuje gry wideo lub kino, wybiera numery telefonów, reguluje temperaturę i oświetlenie w kabinie. Wykorzystano tu technologię rozpoznawania głosu kalifornijskiego startupu SoundHound. System jest aktywowany fraza Hello, Citroen. Zdecydowanie słyszeliśmy coś takiego. Ogólnie rzecz biorąc, dzięki tej koncepcji, jak twierdzi producent, firma na nowo wymyśliła długodystansowe podróże samochodem. Okazało się to całkiem interesujące, przede wszystkim ze względu na jasny design.
Chociaż w wielu zrealizowanych tutaj pomysłach samochód pokazowy 1919 przypomina cała masę podobnych koncepcji, od Volvo 360 centów po Renault EZ Ultimo. Ale jeśli odrzucimy najbardziej pretensjonalne techniki stylistyczne i autopilota piątego poziomu, otrzymamy podpowiedź dużego elektrycznego Citroena, powiedzmy, 2025 roku.